Witajcie, witajcie, witajcie po przerwie małej. Um, dzisiaj o Irlmajerze, o jego przepowiedniach. Um, będzie o głodzie. Tak jak nawiązuję do tego, co ostatnio <laughs> skończyliśmy na stronie sto trzydziestej dziewiątej w książce Stefana Berndta o Aloisie Irlmajerze. Dlatego kontynuujemy nasze rozważania, tłumaczenie tej książki z języka niemieckiego, którego się podjęłam na współ z, oczywiście z, z, z bratem wielkim Google. Ale chcę Wam powiedzieć, że jednak Google nie jest perfekcyjny i trzeba zasięgać informacji dodatkowych od ludzi mieszkających i znających język lepiej niż ja. Ale dało się to zrobić. No i dzisiaj, jeśli chodzi o Irlmajera, co miał do powiedzenia o głodzie. Posłuchajcie, będzie krótko dzisiaj, więc treściwie. Irlmajer o głodzie. Na początku mówił, panuje głód, a potem Dunajem napływa tak dużo żywności, że wszyscy są nakarmieni. Będzie wielki głód i ludzie będą żebrać, nawet, nawet ci, którym dzisiaj wiedzie się całkiem dobrze. Po wielkiej wojnie nastąpią masowe zgony i głód, a potem nadejdą powodzie. Głód będzie straszny, ale nie potrwa długo. To są wypowiedzi Irlmajera z poszczególnych publikacji, takich jak Spojrzenie w przyszłość, Blick in die Zukunft z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, strona trzydziesta ósma, albo Altbayerische Heimatpost z dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku ze strony ósmej i tak dalej. Jest, jest każdy, każdy właściwie wycinek tego, co powiedział Irlmajer, jest udokumentowane czymś, czymkolwiek. Gdzieś to zostało zapisane. Tak, tekst z Kuriera z czterdziestego piątego roku i Okej. Jeszcze Zeitung, Landshuther Zeitung z dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Dobra. Czyli Irlmaier twierdzi, że po wojnie będzie taki głód mocny, że nawet ludzie, którzy w tej, w którym w tej chwili się dobrze wiedzie, będą żebrać, żeby przeżyć. Mm-hmm. Żaden mieszkaniec Europy Środkowej nie jest w stanie wyobrazić sobie obecnie głodu. Wiąże się to z naszym przekonaniem, że w Europie Środkowej nigdy więcej nie może wybuchnąć wojna. Ale gdyby wybuchła wojna, głód mógłby szybko nastąpić. Handel zagraniczny upadłby, produkcja żywności upadłaby. Głód jest bardzo starym problemem. Istnieje odkąd powstało życie. Jako, jako środek ostrożności mhm, tworzy się zapasy od dziesięciu tysięcy lat. Problemem nie jest głód, ale nasze przekonanie i skłonność do przekonania, że w Europie Zachodniej nigdy więcej nie może być głodu. Widmo głodu nie jest do pogodzenia z naszą religią wiecznego dobrobytu. Jeśli pytasz o czas trwania głodu, pytasz o wie-, wielkość zapasów, niedługie Irlmaiera nie jest szczególnie dobrym przewodnikiem. W związku z tym należy wziąć pod uwagę następujące kwestie. Po wybuchu wojny ludność początkowo będzie zaopatrywana wyłącznie w żywność dostępną lokalnie. Po wykorzystaniu tych zapasów zaczyna się uczucie głodu, ponieważ nie ma możliwości uzupełniania zapasów. Kiedy Irlmaier mówi o strasznym głodzie, tak naprawdę może to oznaczać tylko tyle, że ludzie umierają z głodu. A jeśli zdarzają się zgony z powodu głodu, to wiele osób ma osłabiony układ odpornościowy i choroby mogą się rozprzestrzeniać. A jednak Irlmaier nic nie wspomina o epidemiach. Przynajmniej ja nie znam żadnego takiego jego, takiej jego wypowiedzi z literatury. Można zatem wnioskować, że głód skończył się zanim wybuchły epidemie. Jeśli wierzysz w przepowiednię Irlmaiera dotyczącą głodu, powinieneś zgromadzić zapasy żywności na okres od trzech do sześciu miesięcy. Literatura dotycząca przygotowań znajduje się w bibliografii na stronie trzysta siedemdziesiąt jeden. O tym też będziemy mówić. Ponieważ znaczna część populacji byłaby zupełnie nieprzygotowana na niedobór żywności, doszłoby do grabieży. Im gorszy poziom przygotowania, tym większe zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego.
Istnieją zatem powody, dla których warto zachęcać sąsiadów do podejmowania praktycznych środków ostrożności. Przecież nasze bezpieczeństwo zależy nie tylko od naszego własnego bezpieczeństwa, ale również od bezpieczeństwa naszych sąsiadów. Najważniejsze pytanie brzmi, jak zachęcić sąsiadów do podjęcia środków ostrożności, nie narażając, nie narażając się jednocześnie na oskarżenie o bycie zbieraczem dóbr ostatecznych i nie dając się później okraść? Powinieneś więc przyjrzeć się uważnie osobom, którym się zwierzasz. Można to łatwo zrobić w dość niewinnych rozmowach o ogólnej sytuacji na świecie. Czy pierwszym odruchem Twoich rozmówców nie jest chęć do spotkania? Czy ci ludzie są świadomi problemu? Czy mogą sobie wyobrazić, że sprawy mogą być gorsze niż mówią Merkel i spółka? Czy sprawiają wrażenie, że potrafią myśleć i działać niezależnie? Musicie zdawać sobie sprawę z tego, że książka ta została wydana jeszcze za czasów pani Angeli Merkel tutaj w Niemczech, w związku z czym po prostu no, jest, jest o niej mowa w tej chwili, nie? A tutaj już się zmienia kanclerz przecież kolejny. No dobrze. Jeśli nie możesz po prostu poczekać, sytuacja będzie się pogarszać i jedno i drugie straci wiarę. Teoretycznie można by poczekać z uzupełnieniem zapasów do trzech dni roboczych, zanim zapasy się załamią lub nastąpi panika w supermarketach. No i właśnie to jest bardzo ważna rzecz, słuchajcie. Jeżeli słuchacie tego podcastu, słuchacie mnie czytającą przepowiednie człowieka, którego przepowiednie z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku spełniły się do tej pory wszystkie. I nadal myślę i wierzę, że, że się spełnią i do, idzie wszystko ku temu, to warto oczywiście swoją myślą też poprowadzić to tak, żeby to było, już wiedząc, co może nas czekać, żeby się też przygotować do tego, nie? Więc jeżeli wydaje wam się to głupie, żeby, żeby kupować jakieś tam puszki na przetrwanie, o których powiem, mówię teraz jakieś tam specjalnie, bo jak rozmawiam z ludźmi, to, to oczywiście ważniejsze są, są rzeczy doczesne, wycieczki, żeby zobaczyć świat, albo żeby, nie wiem, kupić sobie samochód teraz, albo żeby wymienić coś, nie wiem, zupdate'ować. To jest, no ja rozumiem, że ludzie po prostu żyją chwilą, tak? Ale wyobraźcie sobie, że coś takiego, jak na przykład było w Hiszpanii, w Portugalii niedawno, o czym <laughs> przecież mówiliśmy z Marcinem Wamem w dwa tysiące dwudziestym roku, W dwa tysiące dwudziestym, właściwie on w dwa tysiące dwudziestym, a później dołączyliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym o tych, o tych rzeczach. Tego nie trzeba być jasnowidzem, żeby, żeby przewidzieć takie rzeczy, że oni właśnie to planowali. Zresztą oni planują na większą skalę zrobić coś takiego. Ale pytanie, czy my jesteśmy do tego przygotowani? Czy my jesteśmy przygotowani? I um, ile macie litrów wody w zapasie na przykład, tak na łebka w domu? Ile macie zachomikowanej żywności, nie wiem, suchego prowiantu, jakichś um, konserw. Konserwy, mówię jakichś, bo ludzie zawsze to tak po macoszemu traktują, a w, w dobie kryzysu to właśnie konserwy najdłużej przetrwają. Konserwy. Warto nie patrzeć się teraz na innych, na ich uśmiechy, na szyderstwa, na wyszydzanie, tylko róbcie sobie zapasy. Nawet jeżeli niczego nie będzie i nic się nie wydarzy, to gwarantuję wam, że zjecie to, co sobie kupicie albo poczęstujecie innych. Wiecie, że w, w dobie kryzysu, kiedy ludzie tak naprawdę potrzebują, są głodni, to jedzenie jest na wagę złota. To będzie towar, tak samo jak alkohol w wojnie, na wojnie. Tak samo e, i żywność jest towarem no, pierwszej potrzeby. Ludzie czasem oddają klejnoty, pierścionki, nie wiem co, co mają, złote zęby za jedzenie. Tu nawet nie chodzi o wymianę takich rzeczy, tylko chodzi, żeby, tu, tu chodzi o to, żebyście zrozumieli, jak ważne jest posiadanie własnego prowiantu, własnej żywności. Ja pamiętam jeszcze, jak opowiadali mi ludzie, którzy już nie żyją. Przeprowadzałam kiedyś wywiad z taką panią sybiraczką, też do gazety. Opowiadała mi, że oni byli tak głodni, że gotowali na paskach i zupy na paskach i na butach ze skóry. Co się dało ze skóry ugotować, chociaż tyle. Słuchajcie, nam po prostu to się nie mieści w głowie. Nikt nie, przy, nie, nie, w ogóle nie wpadłby na to, gdyby nie był tak bardzo upodlony, tak bardzo głodny. Ja tak myślę, że ludzie jeszcze nie wiedzą, nie znają tego, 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 tej chwili, tego momentu, tych historii. I nie widzicie takiej sinusoidy. Taka jest sinusoida. Ludzie zostali upodleni. <clears throat> Dokładnie prawie, no ponad teraz będzie. Nie, teraz właściwie tutaj mówią o zakończeniu wojny, ale to nawet wcześniej, no powiedzmy sobie te sto lat. Od stu lat.
Potem była ta stagnacja, potem, potem było wielkie, no to jest wszystko dane ludziom, tak? Czyli pra- praktycznie nic, wielki głód, wielkie zezwierzęcenie, potem dobrobyt, jakiego nie było, tak jak Irlmaier mówi, on to po prostu przewidział. Przewidział, a umarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. O, o kim my tu mówimy? O wielkim wieszczu, o wielkim człowieku, o kimś, kto, kto nigdy nie brał za swoje przepowiednie złamanej marki, bo twierdził, że jego zdolności zanikną, jeżeli on zacznie handlować zdolnościami. I to jest człowiek, który przekazał nam coś, coś chciał powiedzieć, powiedział. Ludzie pytali, on odpowiadał. On się tym nie obnosił. Nigdy nie, nie robił podsumowań, co mu się udało, co mu się nie udało. Po prostu mówił to, to, to co czuł, to, co, o co ludzie pytali. Był bardzo zresztą wierzącą osobą. No dobrze, ale wracam do tej książki. Więc jeszcze raz. Teoretycznie można by poczekać z uzupełnieniem zapasów do trzech dni roboczych, zanim zapasy się załamią lub nastąpi panika w supermarketach. I jeszcze muszę coś dodać. Ta panika w supermarketach. Pamiętacie, jak um, um, wojna wybuchła i ludzie po prostu w panice zaczęli kupować papier <laughs> toaletowy, jakieś higieniczne rzeczy, czego nie było. Nawet w Makro pamiętam, że były takie puchy, w sensie pustki. Nie wiecie, ja też jeszcze nie wiem, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, patrząc na, na tych ludzi, którzy czekają przed supermarketami, żeby wejść, bo na przykład w gazetce jest coś i oni muszą to mieć. To teraz sobie wyobraźcie, że to muszą mieć, bo to jest, bo jest naprawdę wielki problem. Jest, jest um, czas głodu, czy czas um, niepewności, co się dzieje z ludźmi. Ano będą chomikować, będą kupować nadmiar. Będą kupować nadmiar i nie będą patrzeć na innych ludzi, że tam, tamtym może nie wystarczyć. Nie. Po prostu będą patrzeć tylko i wyłącznie na siebie. W związku z czym y, już teraz warto zastanowić się, w jakich ilościach pomału, sukcesywnie naprawdę robić zakupy tak zwane na przetrwanie, na przetrwanie. To, co jest nam potrzebne najbardziej. Będziemy zastanawiać. Ja bym w ogóle prosiła Was, żebyście w komentarzach wpisali, co uważacie, jaki taki ekwipunek, coś, co pomaga, pomagałoby, pomoże ludziom przetrwać właśnie głód, trudne sytuacje, taki off-grid, wiecie, co, bo to też pomaga. Ludzie czytają komentarze i oni często sięgają rad w komentarzach mądrych ludzi, więc proszę Was, mądrzy ludzie, napiszcie, co byście takiego zapakowali, żeby przetrwać głód, żeby przetrwać brak dachu nad głową na przykład.
Na jakiś czas, żeby przetrwać w lesie, żeby przeżyć jakoś. Co trzeba mieć ze sobą? Nawet głupi, ja tak powiem, głupi sznurek czasem ratuje życie i pomaga przetrwać w lesie. Także napiszcie. Ok, wracam do czytania. Oczywiście lepiej jest zaplanować to na dłuższą metę, ale ostatecznie zgromadzenie wystarczającej ilości jedzenia na kilka miesięcy nie jest dużym problemem logistycznym. Jeśli chodzi o czas trwania głodu, Irlmaier zaskakująco składa oświadczenie, które całkowicie odbiega od normy. Konrad Adelmeier pisze w związku z trzema dniami ciemności. Zapytany, co ludzie powinni zrobić, aby przetrwać wielką ciemność i kosmiczny pył, jasnowidz odpowiedział: kup kilka lutowanych puszek ryżu i roślin strączkowych. Chleb i mąka się przechowują, ale wilgotne rzeczy psują, jak na przykład mięso, z wyjątkiem puszek. Woda z kranu nadaje się do picia, ale mleko nie. Ludzie nie będą szczególnie głodni podczas katastrofy i ciemności. To było zapisane w tym spojrzeniu w przyszłość z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku na stronach sto dziewięć i sto dziesięć. I słowo kosmiczny może być interpretacją Adlmaiera. Tutaj taka jest taki dodatek. Jaki byłby sens ostrzegania ludzi przed wielkim i strasznym głodem, a potem narzekania na brak żywności przez całe trzy dni? Z drugiej strony powyższe informacje nie byłyby nieistotne, ponieważ jeśli wierzyć Irlmaierowi i Adlmaierowi, część zapasów żywności uległyby zepsuciu w ciągu trzech dni ciemności. No patrz, patrz tutaj strona sto dwadzieścia, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, zaraz zobaczymy. W przeciwnym wypadku, jeśli blacha chroni przed problemem, to musi być jakiś rodzaj problemu związanego z promieniowaniem. Dziwne, że nie ma to żadnego wpływu na ludzkie ciało. Irlmaier nigdy o tym nie wspominał. O co z tą blachą chodzi? Chodzi o to, że tutaj wam dodam, bo nie jesteśmy, to, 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 to jest na innej stronie. A Irlmaier mówił, że podczas tych trzech dni ciemności należy zasłonić ciemną i tutaj wychodzi na to, że jakąś blachą, ciemną blachą okna.
Bo to uchroni przed kosmicznym jakimś promieniowaniem, które jest bardzo szkodliwe. No i każdy, kto wyjdzie na dwór, może dostać taką wiązkę, że może tego nie przeżyć. To jest według Irlmaiera taka szybka moja, moja, moje streszczenie tego, co powiedział. Uważam, dalej czytam, pisze Stefan Berndt, uważam, że głód jest wybuchem, przed wybuchem wojny jest mało prawdopodobny. To to. No bo to miało być po wojnie, nie? Jeśli wierzyć Irlmaierowi, Rosja zaatakuje, gdy tylko w Niemczech wybuchnie chaos. A to najpra- najprawdopodobniej nastąpi w wyniku kryzysu finansowego i gospodarczego, a nie y, dopiero wtedy, gdy ludzie zaczną głodować. Dobrze, więc taką tezę postawił um, Stefan Berndt, że najpierw będzie, um, będzie w Niemczech chaos w wyniku kryzysu finansowego i gospodarczego. Potem nastąpi wejście wojsk rosyjskich na teren Niemiec, aż po Ren. To przypominam, to z pierwszych czytań mamy tych, warto sobie zaglądnąć, kto jeszcze nie, nie słuchał, to wejdźcie na listę. Jest taka playlista tutaj na moim kanale Wedrussa Polska. Nazywa się ta playlista Alois Irlmaier. I tam mam od początku, czytam to, co on powiedział, a dosyć sporo powiedział. I muszę przyznać, że jako, jako jasnowidz był bardzo precyzyjny. Bo on nawet przewidział bombardowanie, w której części bunkra nie należy stać. No słuchajcie, to jest naprawdę szapoba. No ale chciałabym teraz podejść do tej strony, o której wcześniej czytałam. To będzie strona trzysta siedemdziesiąt jeden, literatura dotycząca przygotowań. No zobaczymy, co on tutaj. trzysta siedemdziesiąt jeden. trzysta siedemdziesiąt jeden. Mhm. O, czyli to będą... I tutaj jest właściwie informacja, gdzie można przeczytać sobie o tym, czyli to takie odesłanie. Okej, takie su- survivalowe książki. Dobra. Okej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o głodzie, to jest, to są dwie strony z tej książki Stefana Berndta odnośnie Irlmaiera. Stefan Berndt, ja wam powiem tak, ze swojej strony, nie ma na co czekać. Uważam, że każdy przezorny, kto na poważnie bierze taką możliwość, że jesteśmy właściwie już w początkach dużego konfliktu na świecie, powinien się przygotować, zacząć przygotowywać. Mhm. Um, ci, którzy zostaną Poinformowani zbyt późno, jak to się fajnie mówi, zostaną z ręką w nocniku, tak? To będą mieli spore problemy organizacyjne. A wiadomo, że w dzisiejszych czasach jest, w tej chwili żyjemy w dobrobycie. Jesteśmy, możemy naprawdę kupić wszystko, co chcemy. Są jeszcze pieniądze, są ludzie, którzy ma, no ludzie mają pieniądze, tak? I są w stanie się wyżywić, są w stanie wy, wyżywić rodziny i odłożyć coś tam niektórzy. No i sukcesywnie na przykład do każdego zakupu, do każdych zakupów, na które chodzicie, warto pomyśleć o tym, żeby zakupić już coś na później. Czyli nie tylko te doczesne rzeczy, te, które zjecie, o, prawda, już tu albo za chwilę, tylko właśnie takie, które będą z datą, przyszłą datą, nie wiem, jakąś taką do przodu, dwa, trzy lata do przodu. Kupcie coś. Po prostu zacznijcie myśleć o tym, żeby już teraz gromadzić coś, co lubicie jeść w puszkach najlepiej. Dobra. Myślę, że, że to na razie nam wystarczy. Taki krótki, akurat to czytanie było krótkie, ale zapraszam Was do tego, żebyście w komentarzach faktycznie napisali, co byście, co byście na przykład takiego survivalowego, takiego off-gridowego, takiego na przetrwanie zapakowali do wielkiego waszego plecaka na takie czasy. I na przykład jakie puszki. I co fajnego można kupić. Może ludzie się po prostu nie orientują, nigdy nie patrzyli na takie rzeczy, a jednak w komentarzu można się podzielić naprawdę dobrą, rzetelną wiedzą. Dziękuję Wam za to spotkanie dzisiaj. No i zapraszam na kolejne czytania. Do usłyszenia, kochani.